Nie, w Modenie bodajże chyba pierwszy raz, o ile dobrze pamiętam. Hala jest bardzo przyjemna, średniej wielkości. Odbyłyśmy dzisiaj naprawdę bardzo dobry trening, więc to wydaje mi się, że dobrze wróży przed jutrzejszym spotkaniem. Na treningu wszystkie dobrze wyglądałyśmy fizycznie, także była dynamika, było naprawdę dużo fajnych obron, dużo mocnych ataków, także jestem dobrej myśli. Odpowiednie nastawienie i walka od pierwszej piłki, bo jeżeli dobrze wejdziemy w mecz, to tak naprawdę on dobrze się potoczy w dalszej części i nie można zwątpić to, jeżeli nawet będziemy przegrywać dwoma, trzema punktami, bo to jest do odrobienia i niejednokrotnie, czy my to pokazałyśmy, czy, czy w innych, w innych meczach takie sytuacje miały miejsce. I przede wszystkim grać z uśmiechem i nie myśleć o tym, że my musimy. My po prostu chcemy, mamy wyjść na, na boisko i my chcemy wygrać, nie musimy. Myślę, że dwoma głównymi armatami jest Osso i Brakocewicz. To są dwie dziewczyny, które tak naprawdę decydują o tym, e, o obliczu zespołu. One dostają bardzo dużo piłek, więc e, na pewno będziemy się taktycznie nastawiać pod te dwie zawodniczki.
Mam to.
One tu tańczą sobie, o. Proszę bardzo. Dziesięć. <laughs> Dziesięć. Kolorowe sny. Kolorowe sny, kiedy ja... <laughs> I znowu nam przerywają, rozumiesz to?